Trzymajcie kciuki. Jadę!
Plecy proste, ręce trochę do przodu. Co to jest? Odbij się do góry mocniej.
To jest ruch.
Szybciej.
Nie za szybko, nie! Jestem tak obolała, że nie mam mowy o żadnej determinacji. Ratujcie mnie. Cholernie trudne.
Teenage Mutant! Jak? Ninja! Turtle!
Moja dusza i dusza lodu to są dwie odrębne dusze.
Przysiada mi kiepsko.
Na kilkanaście rozlicznych figur, które próbowałam opanować, obłaskawiłam jedną, bociana.
Haha! Pani Basiu zrobiła!
Brawo, brawo!
In nomine Padre et Filii et Spiritus Sancti, w imię Boże.
Szybciej!
Leciutko czuję jaskółczy niepokój. Mamo! Siereci naryło to nie jest tak hop.
Piątek, godzina dwudziesta. Walka na krawędzi.
A z nami z lekką nerwicą, trochę wychudzeni, aktywni sportowcy.
I wcale nie przez kuchnię.
na <laughs> Nie, wcale nie przez kuchnię, tylko przez łyżwę. Gosia Andrzejewicz, Kasia Burzyńska, Michał Milowicz.
Witam serdecznie.
Witamy serdecznie.
Witamy Państwa serdecznie.
Jak jest? Jest nerwówka?
Strasznie fajnie.
Dwa.
Jest boleśnie, tyle powiem.
Dwa dni zostały.
Nie, mogę tutaj pokazać.
Proszę pokazywać, tak.
Mam, y, tak, Tutaj żebro, coś mi się z żebrem stało, także no nic, jestem cała posiniaczona, <laughs> ale jest fajna zabawa, także...
Dalej też pokazuj. Coś się stało. Czyżby Nick był tak niedelikatny, Kanadyjczyk, perkusista, tak, muzyk, nie jego brat.
No widzisz właśnie. To ja jestem chyba za delikatna, prawda? Jak zaczął mnie podnosić, to po prostu coś chrupnęło i... No i
Ty masz upadki ze sobą, Kasia?
Kasia to widzę, że chętnie się przewraca, bo Roger taki przystojny.
Ale słuchajcie, wiecie, co przystojny Roger mi zrobił ostatnio?
Co?
Przez przypadek położyłam się na lodzie, ze śmiechu w ogóle, bo to, co on wyprawia na treningach, to już przechodzi wszelkie w ogóle granice. Położyłam się na lodzie, miałam kitkę, włosy zebrane w kitkę i ta kitka została też na lodzie i nagle poczułam, jak Roger przejechał mi po tej kitce i obciął włosy.
Yy, przyciął.
I tak sobie myślę, Boże, żeby to nie była cała kitka, żeby to nie była cała kitka.
I od tej pory jest
E, po czym e, wstałam, tyle włosów zostało mi na lodzie e, i usłyszałam od mojego partnera.
I od razu się zrobiły rude, tak, jeszcze na dodatek.
no pięćdziesiąt złotych za podcięcie
Zastrzyżenie. Okej, czyli siniaki, y, połamane lub też y, nadużyte żebra,
tak.
Michał w całości.
straconych parę włosów I...
Nie, w całości to tylko tak wygląda, ale <laughs> mam pewne ubytki na zdrowiu.
Kolano, śledziona wątroba, łokieć tendencyjnie.
Emerytura.
No nie, no kilka upadków było dosyć dra...
A misia?
O właśnie tak jak siedzę, to tu, tu jednak czuję. A misia, nie, no misia jest w całości, w sensie moja partnerka Michela.
Misia krótko. W całości? Trzymasz tak, że w ogóle nie ma mowy.
No trzymam tak, że ona poza tym się fantastycznie trzyma na tym lodzie sama. Raczej ja często mnie musi trzymać.
Ale ty też nie jesteś taki pierwszy. To też nie są takie twoje pierwsze kroki, bo ty na łyżwach hokejowych, z tego co wiem wcześniej
A
No ale to ja jak
troszeczkę jeździłeś.
to tam, ale tu są ząbki.
byłem, jak byłem małą dziewczynką, to jeździłem na hokejówkach.
Okej, rozumiem.
No błagam, teraz jako dorosły mężczyzna.
No tu są ząbki, trzeba się odpychać.
Nie, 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 jako chłopiec jeździłem na hokejówkach, ale to kiedy to było?
A poza tym...
dwadzieścia lat temu, czy dwadzieścia parę? No to... to, to...
Ale jak się przygotowani.
Zapomniałeś.
Przygotowałem.
Właśnie.
No dobrze, ale powiedzcie, Gosiu, opa- no właśnie, opanowałaś już te ząbki, bo to, to jest, zdaje się, wielki problem tych.
Nie, ale to w ogóle nie ma porównania hokejówki, a figurówki, nie, to... to...
Ale jakie ząbki?
Te, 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 jakie ząbki?
No te, które jest...
A te, co się wyżynają.
Te w łyżwach.
Ale co, co konkretnie?
Nie te, co się wyżynają.
Jakie...
W łyżwach, w łyżwach.
No,
Na płozie, te takie na, na czubku samym.
no, no tak.
Chyba nie miała łyżew na nogach, mam wrażenie.
<laughs> Nie, miałam, miałam. Znaczy mam jedną figurę rzeczywiście.
Nie przyglądasz się po prostu.
Nie przyglądam.
<laughs> Dobrze.
Tak, wiesz co? <laughs> Dokładnie, staram się po prostu trzymać równowagę i, i rzeczywiście używam tych ząbków tylko w jednej figurze w, w moim tańcu.
Mianowicie?
Ja mam, ja skaczę.
Ale to tajemnica, to jest naprawdę...
Na ząbkach.
A, dobrze,
Nie, nie, na razie
To w piąt, w
nie zdradzam.
nic nie będę
piątek o
Ja
mówić, ale
dwudziestej.
musiałem przebrnąć, bo łatwiej według mnie jest się uczyć od podstaw, niż jeżeli się jeździło na hokejówkach i właśnie się wchodzi na
naprawdę będzie fajnie.
Tak.
figurówki. Od razu się leży. Zresztą było widać tutaj w zajawce. Ja do, właśnie tak leżałem, jak założyłem yy, ząbki.
A w celach takich, żeby troszeczkę się pośmiali, przychodzą wasi bliscy czasami, czy nie? Postanowiliście im zaoszczędzić i w
Ja myślę, że dosyć
Nie.
piątek dopiero im zaoferujecie.
radości <laughs> będą mieli patrzeć, co, jak my dajemy radę w tej
Wszystko jest wielką tajemnicą.
W piątek, tak, tak, oczywiście, że tak.
lub we w tej, tak w piątek, jak się wywracamy. Także, że, że,
A przewidziane są jakieś takie bardziej humorystyczne, czy tylko na siebie weźmie to Konio, który to opowie i w ogóle?
Konio nic nie musi brać, on po prostu jest taki, on po prostu taki jest, że całą swoją aurą powoduje, że nie ma, nie ma człowieka na lodzie, który by się nie uśmiechnął, więc on
On tak chyba od urodzenia, tak.
A mówimy o Pawle Konaku, który zdaje się może być ozdobą, przynajmniej
robi, on zaraz wszystko, tak, tak, tak.
Może być.
werbalną. Tego.
On może być takim kwiatkiem do garnituru.
Jest, jest, do butonierki, tak,
Do
Takim...
tak, zdecydowanie.
butonierki.
Tak.
Jak przed piątkiem nastroje?
Oj.
Macie tam już
Stres.
Nas, nastroje,
swoich faworytów,
Stres. Stres.
nastroje, tak.
nastroje.
Nastroje.
Ja słuchajcie, największy problem mam z tym wciąż, że nie potrafię hamować.
Rzeczywiście.
Potrafię zrobić, nie wiem, podnoszenie, low spin, potrafię zrobić piru, piruecik.
Podnoszenie to potrafi zrobić twój partner z tobą.
No potrafię być podniesioną, tak?
Właśnie ja tu chciałem coś powiedzieć.
No to jest ciężkie bycie
W
Ja tu chciałem coś
podnoszoną.
każdym razie.
powiedzieć, bo my w tym momencie jesteśmy bez szans, bo najbardziej efektowne są podnoszenia i różne ewolucje z dziewczętami.
Ale posłuchaj, no ale ja muszę się wpiąć.
Ale ty duży chłopak
Ale nie ma
Ale to nie o to chodzi
jesteś, silny.
Borowieckiego.
duży, silny. To trzeba mieć kilkanaście lat na lodzie, żeby umieć, żeby umieć.
Umić, umić.
Bo podnosić to trzeba umieć, jak mówił Pazura, tak?
Umieć podnieść, nie przewrócić się z partnerką. Dlatego one mają o wiele łatwiej, tylko na to nikt nie zwraca uwagi. Ja wam zazdroszczę.
Łatwiej, a mamy żebra połamane.
No tak, to też, to też wy prowadzicie.
Halo, łatwiej, nie?
A to my musimy prowadzić i dla mnie podniesienie partnerki tak normalnie to jest super wszystko, ale na lodzie to ja się modlę, żeby, bo jak ja upadnę, ja jestem odpowiedzialny za partnerkę.
A jak podnosisz partnerki?
A tam faceci jeżdżą kilkanaście lat i oni sobie z nimi tak robią po prostu.
Jak, jak, jak podnosisz partnerki? Pokaż nam, jak się podnosi partnerki.
Ja tu chodź.
Bo ona uwielbia być podnoszona.
E, bez lodu, bez lodu.
<laughs> Dawaj, Mila.
Na przykład, na przykład tak podnoszę partnerkę.
No widzisz, boję się.
Gdybyś miała łyżwy, dostałabym ją w, no, w nią w nos, ale jest wszystko w porządku.
Żyjesz?
E,
Żebra, żeber nie połamałem.
Tak jest, tak jest. Dobra, okej.
Dobrze.
Ale powiedzcie, czy już dociera do was świadomość, że jednak ktoś się z tym pożegna? Jest fajna atmosfera, zaprzyjaźniliście się,
To ktoś odpada?
Ojej.
co?
W tym programie?
Myślę, że nikt o tym nie myśli, tylko każdy daje z siebie wszystko. Chcemy. To jest, dla nas to jest duża frajda, duże wyzwanie, duża radość.
a jest jakiś czarny koń? Ktoś, na kogo stawiacie na pewno, że będzie naj...
Znaczy nie będziemy tu mówić o kolorach skóry, ale jest Samuel.
Nie, ale mówię o, o mówię...
Jest Samuel, który faktycznie świetnie daje sobie radę, bo, bo jeździł i jest no, okrzesany i z łyżwami, i z rolkami
<laughs> Ktoś, kto naprawdę daje sobie radę.
No, to prawda.
Tak, to
bardzo dobrze.
To
Więc
prawda, no.
prawda. Robi
on jeździ w tej i we w
Samuel.
takie rzeczy, że trzeba mu stępić łyżwy, no to jest y,
tej. E,
Bo on w Harvardzie jeździł, jak
jedyne rozwiązanie.
może i w Harvardzie jeździł, ale po polsku mówię, jakby nie był w Harvardzie, także no w sensie bardzo pięknie.
kończył.
Dobrze, to trzymamy kciuki i nie życzymy już więcej upadków, przynajmniej do piątku, żebyście w piątek
Żebra w
Ale kciuki na
naprawdę...
całości.
No właśnie, dokładnie.
klawiaturze telefonu, mam nadzieję.
Yy, no tak, tak, wszyscy państwo na pewno...
Szanowni Państwo, bądźcie z nami, bo to naprawdę nie jest łatwy
Bardzo.
To nie są proste sprawy.
kawałek chleba.
A ja jeszcze, ja tylko chciałam pozdrowić moją mamę, która miała niedawno imieniny. <laughs>
Aha, dobrze.
Pozdrawiamy mamę Małgorzaty.
Pozdrawiamy mamę Gosi. Dziękujemy wam serdecznie. Widzimy się w piątek o dwudziestej.
Tak jest, bądźcie z nami, zapraszam.
Ojej, trzymajcie kciuki.
Będę z wami.
<laughs> No na pewno.
A my za...